Móc latać czy być niewidzialnym? Jeść tylko suche krawędzie pizzy czy oznaczyć w komentarzu znajomego, który jak nie odpisze, to stawia ci pizzę? Apple czy Samsung? Zostać zamkniętym nocą samemu na cmentarzu, czy zostać zamkniętym na noc w Energylandii? Z pierwszą osobą po kliknięciu udostępnij i więcej. Mieć pod kołdrą zawsze okruszki czy małe kamyczki w bucie. Aby każdy myślał, że jesteś głupi, czy rozwiązać quiz, czy jesteś debilem, link w bio. I udowodnić, że tak nie jest. Więcej pytań na samequizy.pl.